Się z wami świadectwem swojego nawrócenia, także <clears throat> przyjechałem tutaj 10 lat temu do Stanów Zjednoczonych i w Polsce żyłem tak, jak żyje przeciętny człowiek w moim wieku, więc robiłem wszystko to, co sprawiało mi przyjemność i radość w moim dotychczasowym życiu, także balowałem, imprezowałem i różnego rodzaju tego rzeczy robiłem, także myślałem, że mam do tego prawo, bo ja jestem panem swojego życia i to ja decyduję, co ja robię, jak ja robię, kiedy robię. I myślałem, że ten kraj mi da jeszcze więcej możliwości do tego, abym właśnie mógł to wszystko robić, także chciałem też uciec od jakiejś odpowiedzialności, od czegokolwiek, co mi przeszkadzało w życiu w Polsce. I myślałem, że dam radę to zrobić, także bardzo szybko się zdziwiłem, kiedy przyjechałem tutaj i dopadła mnie rzeczywistość, której się nie spodziewałem, że to ja muszę decydować o wielu rzeczach, że muszę wstać, muszę iść do pracy, muszę dbać o to, na co nawet w ogóle nie zwracałem uwagi. Także bardzo szybko zacząłem wracać do starego sposobu myślenia, także zacząłem pić alkohol, imprezować. W ciągu półtora pierwszego roku 11 razy wylądowałem w szpitalu z powodu alkoholu. Byłem kilkanaście razy też na detoksie, który w jakiś sposób oczyszczał mnie fizycznie z tego alkoholu, także no było to ciężkie i nieprzyjemne, tak jak większość ludzi w podobnym stanie, miałem myśli samobójcze i tego typu rzeczy i w końcu przyszedł czas, że myślałem, że już nie ma sensu, no bo skoro wszyscy się ode mnie odwrócili, wyrzucili mnie z domu, a zostałem na ulicy, nie miałem gdzie pójść, został mi shelter, że po prostu nie ma sensu, żeby żyć dalej, nie ma sensu, żeby w ogóle ciągnąć taką agonię, także dzięki Bogu Bóg użył pewnego człowieka, który mi powiedział, że jest szansa jakaś i nadzieja i żebym nie popełniał głupich wyborów. Wiedział, że po prostu jestem w złym stanie psychicznym i załatwił mi pobyt właśnie w takim ośrodku, gdzie mogłem przekoczować, że tak powiem, 3 miesiące, bo nie miałem domu, więc po drodze do tego ośrodka wszedłem do kościoła i pierwsze słowa, jakie usłyszałem, gdy tam wszedłem, to było: Chrystus po to umarł, aby mógł odrodzić cię na nowo. To były jedyne słowa, które zapamiętałem z tamtego dnia, które mi cały czas w głowie jakby po prostu miałem je cały czas i nie mogłem, nie znałem znaczenia tych słów, ale cały czas je pamiętałem i do tego czasu je pamiętam, a to było ponad 7 lat temu. I później trafiłem na tam w jakiś sposób zacząłem, po prostu powiedziałem, że jestem alkoholikiem, że mam problem z alkoholem, nie umiem kierować swoim życiem.
I zobaczyłem, że tam w końcu jest też miejsce na to, że ja mam oddać swoje życie Bogu, mam podjąć tą decyzję, muszę to zrobić, jeśli chcę po prostu dalej iść i być trzeźwy. Tylko problem polegał na tym, że ja nie wiedziałem, do kogo ja mam się zwrócić, jaki jest ten Bóg, kim On jest, czego ode mnie przede wszystkim chce. I Bóg pomógł mi w tej decyzji, gdyż mój kolega popełnił samobójstwo, zastrzelił się 4 lata temu. I to sprawiło, że ta wojna duchowa, którą myślałem, że to tylko takie bajki, opowiastki, ta duchowa sfera była tak realna, której w życiu nie doświadczyłem, że wszystko inne przedtem to było nic w porównaniu do tego, co wtedy się działo w moim życiu i w mojej głowie i to sprawiło, że wiedziałem już, że człowiek nie jest w stanie mi pomóc i przyszedłem do kościoła, parę razy wcześniej już byłem, ale jakoś odrzucałem te myśli i oddałem swoje życie Jezusowi 4 lata temu, 5 września. I z dnia na dzień ta depresja, strach, lęk, obawy, a także miałem problem z pornografią, z przeklinaniem, z depresją, wszystkie te rzeczy zostały mi zabrane i kiedy wróciłem do domu, ja myślałem, że ja się zachowuję naturalnie, a to Bóg, Duch Święty, Jezus jakoś mi mówił, co ja mam robić, pokazywał, co mam mówić do swojej żony, jak postępować, nie rzucać pustych słów, tylko dotrzymywać obietnicy. I to sprawiło, że po 20 dniach Wielkiej Wojny też u mnie w domu, moja żona powiedziała, że ona się wyprowadzi, już miała jakieś wynajęte mieszkanie. Po 20 dniach moja żona się nawróciła, ale ja pamiętam, że to było wielka taka, tak jak dziecko, ma ojca, ja się złapałem Boga i nie wiedziałem, jak iść, gdzie iść, co iść, jak robić, ale czułem taką opiekę i to było takie wspaniałe, że Bóg nie dał mi tylko pięknych słów do tego, żeby mówić, ale wykonanie tych słów, które sprawiło, że moja żona zobaczyła, że rzeczywiście to coś w tym jest, że ja przestałem oglądać pornografię, stałem się spokojniejszy. Jak ja ją już poznałem, to już wtedy nie piłem, także ona mnie nigdy nie widziała, że ja byłem pod wpływem alkoholu, ale <clears throat> przestałem przeklinać, zacząłem czytać Biblię, rozkładać Biblię po całym domu i to naprawdę było coś, co nie zapomnę i jestem wdzięczny Bogu, że moja żona właśnie też przyszła do Jezusa, nawróciła się i po kilkudziesięciu dniach wzięliśmy ślub, także zobaczyłem po prostu, Bóg mi pokazał, że związek, w jakim żyję, nie jest takim związkiem, jaki On by chciał, żeby był. I zobaczyłem, że małżeństwo to jest coś więcej niż tylko bycie z sobą i pójście do łóżka, tylko to jest odpowiedzialność mnie jako osoby, mężczyzny w tym domu, że ja mam dbać o swoją żonę, kochać ją. I I wiem, że nie jest lekko, nie jest łatwo, wiele problemów już przez ten czas przeszliśmy, ale zawsze Bóg w jakiś sposób mnie pocieszy. Dbam o to, żeby nigdy nie przerwać czytania Jego słowa, bo to jest coś, co może nie chcę nigdy tego stracić, co dostałem. Po prostu nie chcę próbować, nie chcę myśleć, że ja sobie sam znów dam radę. Ja wiem, że ja mam robić też to, co do mnie należy. Bóg mi daje narzędzia, Bóg mi daje swoje słowo, Duch Święty mnie poucza. Mam relację z Panem Jezusem, ale Bóg za mnie nie wstanie do pracy, Bóg za mnie nie otworzy Słowa Bożego, Bóg za mnie nie pójdzie, nie zrobi coś, co do mnie należy, tak jak mówił Pan Jezus. Nawet właśnie do mnie zawsze trafia to słowo, które powiedział osoba ślepa, kiedy Jezus do niej przyszedł. On nie dotknął jej, nie uzdrowił od razu. On powiedział, co chcesz, abym ci uczynił. Ja muszę coś zrobić. Ta osoba musiała poprosić, chcę być uzdrowiony. Tak samo ja musiałem to zrobić i naprawdę jestem wdzięczny Bogu za to, co teraz mam. Dużo więcej problemów, naprawdę dużo więcej, bo jest więcej odpowiedzialności w moim życiu, bo zdaję sobie sprawę, przed kim jestem odpowiedzialny. Nie przed samym sobą, ale przed Bogiem. Ale nie ma nic wspanialszego jak problemy, problemy i kiedy Bóg przychodzi z pomocą rozwiązania tych problemów. Kiedy ja widzę, że już nie wiem, co mam robić, jak mam robić, a On przychodzi, pociesza mnie, pokazuje, że to wszystko jest ku mojemu dobremu, że On po prostu to robi po to, aby mnie wychować, skarcić. I naprawdę najwspanialsze, co może być, to to, że mamy coś, co On nam zostawił, Jego Słowo, Biblię i naprawdę nie chcę nigdy, nigdy po prostu wrócić do tego, żebym uważał, że to ja jestem Bogiem, że to ja decyduję, ja sprawiam. Ja wierzę, że Bóg mnie wyrwał z tego wszystkiego, uwolnił, co nie znaczy, że nie mam jeszcze dużo pracy w swoim życiu, odpowiedzialności przed wieloma decyzjami, ale z Bożą pomocą, nawet jak się sparzę, nie chcę po prostu stać się tą osobą, która będzie dotykać żarówki i w końcu już będę mógł trzymać tą żarówkę w ręce i nie czuć, że ona parzy. Nie chcę być taki odporny na to, co Bóg mnie uczy i co mi chce pokazać. Także cieszę się, że mogłem tutaj dzisiaj wam powiedzieć swoje świadectwo i naprawdę wiem, jak ważne jest to, żeby po prostu kochać Jezusa i dbać o to, co mi powierzył. A powierzył mi moją żonę, powierzył mi życie, także wiele rzeczy. Także jeśli będę wierny w tym małym, ja wierzę, że i będę w jakiś sposób przygotowany na to, aby może coś po prostu bardziej się przydawać w Jego Królestwie. Także dziękuję wam i dziękuję.